Jednak powiem wam szczerze, że troszeczkę brokacikiem damy. Zobaczcie. Mamy tu troszeczkę brokaciku. I sobie z żywicą polecimy, utwardzimy sobie. Więc tak to wygląda. <clears throat> Jak widzicie, bajka wyszło. Słuchajcie, zrobię ładne zdjęcia, bo to mam słabe światło, słabo ją widać, ale lepsze światło zrobię i zobaczycie, jak to wygląda tak za dnia i pod lepszym światłem. Naprawdę dwa razy lepiej niż teraz, tak? Więc o, tutaj może, czekajcie, o, o, teraz. Moje światełko jest trochę, mam za słabe, ale tak to no mega ona wyszła. No to światło jest takie, ale zobaczcie. Pięknie.